Cześć wszystkich, witam was w takim nietypowym dość odcinku z Minecrafta. Jest to serwer, jest to nadal serwer mój i Dixa, jednakże jestem teraz sam. Taki odcinek malutki, specjalny. Dlaczego ja jestem sam? Cały czas zazwyczaj jak nagrywam Minecrafta na tym serwerze, no to jestem z Dixem. Uznałem, że hmm, przydałaby mi się taka moja sama swoboda, żebym sam mógł sobie porozmawiać i troszeczkę pobyć, pobyć sam. A więc stworzyłem coś niedaleko miasta, nawet mam widok. To, to właśnie widzieliście ten domek na ostatnim odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek multiplayera z Dixem wpadnie wcześniej niż ten, co teraz nagrywam. No i tak, tutaj biegną nasze mury. Dixon niestety zobaczył ten domek, myślałem, że to będzie taki ukryty i tak dalej. Nie udało mi się to, ale mam nadzieję, że... Hmm. O, creeper, jeszcze mam ulepszony łuk. Na dwa razy zabiję? Uuu, kurczę. Tak, postanowiłem zabawić się w snajpera nieco. Okej, nie ma tutaj żadnych potworków. Lasek mam do zagospodarowania i tak dalej. Tylko postawiłem e, fundamenty z cobblestone'a. Ale już dalej domek jest sam z drewna, prawda? Ładnie wygląda, bardzo mi się podobają budowle z drewna. E, dlatego też postanowiłem zostać drwalem. Oczywiście gdy Diksu nie patrzy. Dużo lasku mam do tego. Poza tym tutaj sobie założyłem taki mały lasek, żeby móc wycinać sobie te takie normalne drzewka, prawda? Mm, specjalnie dla Dixa wystawiłem takie tabliczki. Ta chatka nie kryje nic sobie... Nie, ta chatka nie kryje w sobie nic niezwykłego, dlatego wypierdalaj z łaski swojej. Powinien być dopisek Diksu, no ale cóż, dobra. Jak już zobaczył, to ciul w to. Po, po prostu nie chce już mi się siedzieć w mieście i budować tam jakichś oklepanych schematów i tak dalej, dlatego czasami pojawi się taki odcinek, to ja sobie po prostu będę siedział tutaj w swojej chatce i rozbudowywał to, bo chcę zrobić taki wielki kompleks podziemny, specjalnie właśnie, żebym mógł sobie tam spokojnie budować to, co chcę. Dobra, zrobiłem już pierwsze pięterko, wyłożyłem pięterko, czekajcie, pierwsze pięterko, taką piwniczkę, o. E, dobra, jednakże muszę sobie na sam, muszę na sam dół się dokopać, żeby móc spokojnie wszystko robić, ponieważ ja jestem w górze teraz. E, tutaj sobie, o właśnie, może tutaj sobie zrobię jakiś taki pokoik mieszkalny, bo na magazyn to się za bardzo nie zapowiada. Chyba żebym zrobił sobie jakieś pistonowe tutaj rzeczy. Oczywiście to wszystko, kurczę, pasowałoby, żeby Dix tego nie widział. <laughs> Zrobiliśmy taką kiedyś niespodziankę, e, że jednak tutaj nie siedziałem bezczynnie na serwerze, tylko coś tutaj robiłem. Na pewno coś sobie tutaj zrobię na zewnątrz. No, chodzi o to, jakiś ogródek i tak dalej.
Ale jak na razie, mm, to tyle będzie. Wziąłem sobie na początkowe surowce, mam dwa ulepszone łuki, jeden moc jeden, a uderzenie. Czym się różni moc od uderzenia, jeśli chodzi o broń, która tylko strzela? Hmm, no cóż, dziwne. W każdym razie mam zapas jedzonka, mam cobblestone, mam drewno i tak dalej. Także mogę, wyżyję. W każdym razie nie zdechnę tutaj z głodu i jak na razie to nie będę musiał się obawiać. Diksu jest teraz na G G, a także on może w każdej chwili wpaść na serwer. Mam nadzieję, że coś z pasem tak na, tam nagrywają. Mhm. Oczywiście żelazo musiałem się też zaopatrzyć. Dobrze, ale chodzi o to, że ja nie mogę powie-, nie będę robić jakichś dużych typu pomieszczeń, ponieważ my jesteśmy teraz w górze. E, góra ta ogólnie to nie jest taka gruba, dlatego muszę uważać na te rzeczy. W każdym razie e, jestem praktycznie na granicy. Jeśli wykop-, wykopię o jeden dalej klocuszek, to wtedy, e, wykopię się za górę i wtedy to będzie widoczne wszystko. Jednakże ja chcę zrobić coś takiego, że zejście będzie na dół, tak? O, no dajcie spokój, o. Okej, na szczęście tutaj już nie ma nic. Mogę wykopać sobie kawałeczek. E, a więc tutaj będzie kolejny spad w dół. Jednakże ja muszę sobie zrobić troszeczkę jeszcze drabinek. I będę musiał pomyśleć, co by tutaj zrobić. Mamy przecież jeszcze jedno pięterko. Jednakże rzeczy, które, takie cenniejsze, będę musiał gdzieś specjalne miejsce na to zrobić. E, żeby właśnie diksu nie widział tego wszystkiego. E, tudzież ludzie, z który, którzy będą zaproszeni na ten serwer. Zombie, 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 zabijecie, zabijecie. <clears throat> Nie zdążyłem. Hmm. W każdym razie musiałem sobie zrobić jakieś tutaj schodeczki. O, żeby móc wejść. Także właśnie tak to będzie wyglądać. Oczywiście to nie jest jakieś tam e, odcinki nie będą się często pojawiać, dlatego nie sądzę, żeby z tego się jakaś seria nowa przerodziła. Po prostu będą takie, o, hmm, będę musiał to, nie wiem, może solo Minecraft multiplayer, coś takiego, coś takiego wymyślę. Zresztą nazwa nie jest ważna. Hmm, mam nadzieję, że to będzie takie troszeczkę zastąpienie tego singleplayera. Że jednak tej serwer sobie pogadam, ale będzie coś na serwerze. A może akurat od... Czasami wpadnie sobie diksu, to też, o, będzie takie coś na spontana. Dobrze. Mm, muszę brzozy znaleźć, ale zie... Dobra. Sadzonki brzozy mamy w magazynie, chyba tam w zamku. Nie chcę się tam wybierać, żeby jakoś tego tak, wiecie, nie zniszczyć. Po prostu będziemy siedzieć sobie w domku i coś tam budować. E, w każdym razie drabinki, drabinki, drabinki. Z czego się robiło drabinki? Ja już zapomniałem sobie, cholera. O, mam brzozę. A, to jest dobre. Dobra. Cztery wystarczy chyba. Okej. Ich dużo nie potrzebuję akurat. A, to nie tak się buduje. O, panie Bobzie, panie Bobzie. Okej. Czyli robimy kolejne pięterko. Hmm, a może bym zrobił jakieś... Nie, jeszcze na pistony to jest za wcześnie.
Jeszcze na pistony za wcześnie, żebym musiał robić jakieś mechanizmy czy coś, to jeszcze muszę poczekać chwileczkę. Jeszcze musiałbym to się... Sam, sam to sobie po prostu ogarnąć na początku, wiecie? Okej. Mm, jeszcze niżej, jeszcze niżej się troszeczkę wykopiemy. Ja chcę jak najszybciej zagospodarować przestrzeń tej góry, żebym mógł po prostu potem sobie swobodnie robić to wszystko. E, odcinki będą króciutkie, króciutkie, ja tak tylko chcę zrobić taki krok, skok w bok. Mam nadzieję, że gdy wykopiemy sobie tak już do końca, na sam dół, do bedrocka, to będą jakieś naprawdę ciekawe rzeczy. A wtedy to już tam zrobię swój kompleks, zrobię jakieś, nie wiem, miejsca, gdzie będą e, imprezy się odbywały. O, mam naprawdę fajny projekt na to, żeby zrobić fajne podziemia. Tylko musiałbym dużo gliny znaleźć, przetopić to na cegiełki, a później na bloki. Ceglane? Kurczę, te nazwy są teraz dziwne, bardzo. Zwłaszcza po polsku. Dobra. Ile będę mógł tutaj zagospodarować tej przestrzeni? Zresztą chciałbym, żeby na samym dole góry był taki, taki fajny portal, żeby... Ach, portal. Nie chodzi mi, że portal na przykład do Netheru, tylko portal taki, czyli ozdobne wejście, jak na przykład było w kościołach kiedyś robione i no teraz już chyba tego nie robią, prawda? To jest, to jest już bardziej nowoczesny styl. Także chodzi mi o tych takich starych kościołach renesansowych czy barokowych i tak dalej. Tam portale takie były bardzo ładne, wejścia ozdobne i tak dalej. I chciałbym, żeby to na samym dole było i w jakiś sposób połączyło się z tą, z wejściem o tutaj. Znaczy, niekoniecznie tutaj, tylko chodzi o te po prostu drabinki w dół, prawda? Gdzie będę robił kolejne swoje poziomy i kolejne kwatery. Mógłbym zrobić <laughs> jakiś, kurczę, no nie wiem. Mm, nie, naprawdę, sam nie wiem, co mógłbym tutaj zrobić. Czy, czy wystarczy mi drabinek? Powinno mi wystarczyć. Hops, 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 hops. Cześć, jesteśmy po przerwie, dla mnie malutkiej, znaczy długiej, dla was malutkiej. No więc tak, dobra. Mm, schodzimy na dół. Właśnie sobie przed chwilą też zrobiłem, już dokończyłem tak na spokojnie sobie e, schodki. To znaczy zrobiłem ogólnie to wejście, obłożyłem e, drewnem, tak żeby po prostu było miło. Ja lubię akurat to takie e, drewniany klimat. Wydaje mi się wtedy, że to jest tak cieplutko. Nie wiem dlaczego. Jakoś nie, nie podoba mi się sam taki zimny kamień, stone, e, czy cokolwiek. I tak sobie myślałem. O ile ja myślę. Nie mam kilofa, muszę się wrócić. E, tak sobie myślałem właśnie, co by tutaj zrobić. I wymyśliłem. I wymyśliłem i po prostu to jest tak genialne to, co ja wymyśliłem. Po prostu to będzie rewelacja jedna wielka. Ale zapomniałem.
Tak, wymyśliłem coś zajebistego i zapomniałem. Kurde, <laughs> ludzie. A, będę musiał sobie przypomnieć, naprawdę. Hmm. Ale ogólnie myślałem nad zrobieniem jakichś właśnie takich troszeczkę pistonowo... Nie, czegoś, czegoś po prostu. Coś, coś z pistonami. Ewentualnie zrobić, no nie wiem. O! Już wiem. Na górze, czyli na tym pierwszym piętrze, to będzie jakiś takie pokoik, gdzie ja sobie będę mieszkał, spał i podstawowe takie rzeczy też trzymał. No nie licząc tego na górze oczywiście. I... A tutaj, o tutaj gdzie teraz jestem, o tu, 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 e, zrobimy taki hmm, pokoik wypoczynkowy, czyli nie wiem, walniemy jakiś telewizor, e, jakieś tam szafeczki, duperelki, takie tam. E, rozumiecie chyba, o co chodzi, ale to nie będzie na pewno w tym odcinku, bo będę musiał pomyśleć sobie nad tymi właśnie takimi duperelami. O, fajny jest motyw kaktusa. <laughs> Tak jako, jako taką roślinkę małą tutaj sobie w pokoiku. Hmm, hmm, hmm. Tak jak mówiłem, te, odcineczki, te odcinki będą takie króciutkie, taki mały news z tego, co się dzieje tutaj. A ja będę sobie powoli też to rozbudowywał wszystko, oprócz tego, co będzie się działo w mieście i to, co będzie e, na normalnych odcinkach z Dixem, to oprócz tego będą właśnie jeszcze te odcinki. E, to jest chyba, no jasne. Nie trzeba tu nic chyba tłumaczyć. Hmm. Farma owiec by się przydała, z tego względu, że e, zrobiłbym sobie tutaj dywan. Tak. Mhm. Może jakaś łazieneczka, może jakieś to. Zobaczę, w którą stronę, czekajcie. E, zobaczmy, w którą stronę. O, tutaj się przekopmy. Zobaczmy, jak daleko będę mógł. Bo tutaj powinna już wystawać góra, wiecie? O, jeszcze. A, tu mam sporo miejsca. Hmm, a może nawet bym mógł zrobić ten magazyn. O, dobra. Muszę się upewnić, czy mi na łeb nic nie spadnie. Okej, tutaj są wysokie tereny. O, tam sobie pajączek hasa, o tu. Tutaj jest drugi. Hmm, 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 hmm. Ale jest okej. Okay. Fajna lokacja, ale właśnie jeden ten minus, że diksu ją zobaczył. No ale cóż, będę musiał się z tym pogodzić. Hmm, w każdym razie dobra. Ja tutaj sobie to zaklepię. I skończymy tutaj ten odcinek. Tak, ja mówiłem, że to będzie króciutkie. W każdym razie może następny będzie dłuższy. W każdym razie adios, do zobaczenia.